Cześć, dzisiaj sobie będziemy nagrywać Roblox, grę Hej Hej, czyli może zaczynać. Ale najpierw mam konkurs dla Was. Konkurs na Dripa. Jedyne, co musicie zrobić, to subskrybować kanał z dzwoneczkiem i dać lajka w górę i napisać swój nick ze swoją nazwą do MSP. Dziękuję. Możemy zaczynać. Wychodzimy z windy, bo są lagi. No. Są lagi, trochę lagi. Ale damy radę, nie? Z tymi lagami. Jak lubicie lagi, jak nie lubicie lagów, to napiszcie komentarz, że nie lubicie lagów. Teraz jedziemy windą na dwór. Jedziemy. Art, art. Po prostu jestem dobra z angielskiego i po prostu tyle. Teraz się przeniesiemy właśnie tam do... Na dwór, tak, na dwór się przeniesiemy teraz. O, i tutaj jesteśmy na dworze już. Nie patrzcie na mój nick, bo mam okropny nick. Teraz pójdziemy do takiego koła fortuny. Więc biegnę do niego. I zobaczymy się, jak już będę. Dobra, i jestem. Teraz sobie możemy zakręcić. Dobra, kręcimy. Co nam się wylosuje? Proszę, proszę, coś ładnego, coś ładnego. Co to jest? Wow. Nawet dobra, tak? Animations. Animations. Dance.
Dobra. Czekaj. No i tutaj sobie się przebrać możemy. Dress. Chodzimy sobie tutaj. Outfit. Outfit, swim, sleep, over shirt, paint, swim, sleep. Nie wiem, co jest ładne. Wszystko jest ładne. <laughs> Może wy mi coś doradzicie. Ojeju, jeju, jeju. Co by ubrać? Nie ma pomysłów. Co się ubrać, nie? Nie takie włoski, tylko właśnie sobie inne włoski weźmiemy. No i tutaj może w body wejdziemy. Nie wiem, co się tutaj tak zobaczyć. Outfit. To jest takie same dziwne. Boys. Zobaczymy się, jak już coś wybiorę. Dobra, więc już wybrałam wróżkę. No i no dobra. No to mi się podoba nawet. Dobrze, jestem wróżką. <laughs> Trochę dziwna. Ocencie mnie, czy jestem ładna? Bo ja nie wiem, naprawdę. Bo ja naprawdę nie wiem. Teraz sobie lecimy. Nie wiadomo gdzie. Ale ładnie ona wygląda. Nie ocencie, czy ja jestem ładna, czy nie. Większość ludzi mówi, że jestem, więc no oceniajcie, nie? Zobaczymy się, jak już będę na dole. Zobaczcie, jak tutaj jest ładnie. Nie. Patrzcie, Patrzcie, jakie kryształy. Pięknie jest. No i w sumie to jest ładne. To jest ładne. Powiem, że to jest ładne. Weszłam do wody. Czy to nie jest zamarznięte? No nie wiem. Gdzie ja idę? Gdzie ja pójdę? Na przykład. No tutaj też jest ładne. Ja wolałam, jak tam było. Szkoda, że właśnie nie ma. Byśmy weszły, by było ładne. Przepraszam, że robię tyle cięć, ale muszę. Bo ja nie chcę, żebyście widzieli, że pół godziny mi to zajmie i tyle. Ale dawajcie dużo subskrypcji i łapek w górę. Bo jest konkurs na dripa. Już nagrywamy ten odcinek 7 minut. Nawet długo. My za 10 nagramy. No ale piękne drzewko. Oceniajcie, czy ono jest piękne. Że sobie pójdziemy tu. Ojoj, reniferki. Reniferki, reniferki, ojoj. Jak słodko. Ojoj. Dobra, zejdę, bo nie będę latać, bo mi się nie chce. Oj, jak tu pięknie. Jo. Ja. Tam jest też dopiero piękniej. Dobra, chyba będziemy kończyć ten odcinek. Pozdrawiam wszystkich, którzy są tutaj ze mną w Nexusie. I pozdrawiam wszystkich, którzy oglądają. Więc pa!